Na telefonie możemy w ogóle zagrać w zombie moda. Nie wiedziałem, że taki tryb jest w ogóle na telefonie w Among Us. Among Us w 2021 zostanie usunięte. Wejdź w sklep Play lub App Store. Gra wówczas będzie już niedostępna. Zobaczmy w takim razie na App Store'a, czy mamy Among Us. I uwaga. Witam serdecznie na przedsylwestrowej szampańskiej zabawie z Piccolo, ze mną i z Lisu. Hej, hej Lisu, cześć, cześć.
Witam serdecznie, witam. 100 lat na nowy rok wszystkim.
Witam serdecznie. 100 lat, widzowie, słuchajcie, proszę tutaj dla was, proszę rozgośćcie się tutaj dla każdego Piccolo, bo ja wiem, że wy nie możecie inaczej, bo macie po 3 latka. Witam was w odcinku z Pogromców Mitów oczywiście, aczkolwiek jest to ostatni odcinek, widzowie, dlatego sadgę, totalnie sadgę, proszę piszcie znicze w komentarzu, zostawiajcie łapki w górę, jeśli chcecie, żeby ta seria dalej trwała, ze względu na to, no, że jest to ostatni odcinek w tym roku. Aczkolwiek niektóre mity z tego, co sprawdzałem, dotyczą tego, że na przykład Among Us może zostać usunięte na urządzenia mobilne i tak dalej, więc Monka SV, widzowie, oglądajcie film do końca.
Monka S. No.
Standardowo każde 10 tysięcy łap w górę to jeden dodatkowy mit. Dzisiaj mamy mitów 14 ze względu na to, że było tylko 39 tysięcy łap w górę, no słabo jak na was. Jeden dodatkowy mit, no bo Filip Debil w jednym odcinku dał o jednego mniej. Więc nie pozdrawiamy mnie, ale pozdrawiamy pierwszego mita, który już pojawia się na horyzoncie. Pozdro.
Na stronie amongusplay.online można zagrać w pierwszą wersję gry. Były tylko dwie mapy, nie było multiplayer, gorsze animacje itp.
Ej, coś jest!
Dokładnie.
O stary, co to jest? Ej, bez kitu!
Ale że w przeglądarce?
Ale że w przeglądarce gramy w Among Us, widzowie. W tym momencie odpalamy pierwszą wersję Among Us, która w ogóle istniała prawdopodobnie. Co to jest?
Jak to wygląda w ogóle?
Jak to wygląda, stary?
Wytyfy.
Co to jest?
Jakieś suwaczki.
Ale to jest powalone, stary. Czekaj, Task Among 200? Dobra, stary.
Co to jest?
Co to jest za ikonka mapy, stary? Ej, to może jakaś nowa mapa jest, stary, w ogóle. Dobra, start. O ja!
O. <laughs> O, stary pijany wylądował na wyspie.
No to... <laughs> Stary na plaży zżygał się i krzaka wyżygał.
<laughs> What?
Ej, co jest?
What?
Co to jest?
I to są boty, tak?
No chyba ta... Co to jest za Among Us? Ale te animacje są do dupy. Ej, stary, co to jest za mapa?
Ale to dziwnie wygląda. Awkward Fest, stary.
Ej, nie. Co to jest za mapa?
Wait, what? Czy to jest zmieszany polus?
Wait. Wait, what?
Czemu to jest electrical? Wytyfy!
Stary, to jest nowa mapa w ogóle jakaś.
Jakieś wyjście na zewnątrz? Wytyfy.
O, co jest? I czekaj.
To jest Polusa już.
I gdzie wyjdziemy teraz?
Wow.
O nie, wyrzucili mnie z gry!
O kurde. To chyba ktoś zobaczył, jak coś odwalasz.
Defi.
Ty, a weź teraz kliknij to drugie teraz, bo tam dwie mapy były chyba, nie?
Dobra, widzowie! Dobra, to tu jest dyskant chyba po prostu. No i znowu stary przy ognisku. Co jest?
<laughs> Jaka reklama.
To jest chyba normalna mapa całkowicie, ale widzowie, PogChamp totalny. Zostawcie łapę w górę i suba i wszystko co trzeba za tego mita, bo to jest najpotężniejszy mit, jakiego widziałem przez ostatni czas. Poproszę o takich mitów więcej. Z jakiego ja dystansu mogę? No nie wiem, widzowie, po prostu nie wiem, widzowie.
A nawet animacji nie, bo ty się teleportujesz po prostu.
No. O, no i nikt nie został wywalony, więc widzowie, mit oczywiście potwierdzamy.
Nieźle.
Przechodzimy do kolejnego mita. Tak samo jak ja wchodzę do tego wenta, czyli powoli i gównianie. Pozdro. Jeśli dwóch impostorów zabije jednego crewmate'a, to z ciała zostanie tylko kość. Like się, żeby widział. Widzicie, widzowie? Wystarczy, że jednego lajka zostawicie i się na odcinku pojawicie. Pozdro. Dobra, Lisu, w takim razie chodź. Zabijamy jednego typa tutaj. Na raz, dwa, trzy musimy. Ponoć zostanie kości sama, jeśli go zabijemy. Więc uwaga.
Okej.
Raz, dwa, trzy.
<laughs> No nic.
To nic. Ej, to dobra, stańmy tutaj. Chodź, stań tutaj. Czekamy chwilkę, tylko ich tutaj zbyt wielu już nie zostało generalnie, więc sadgę, widzowie. Ale no wydaje mi się, że tego nie da rady zrobić, w sensie naprawdę. Raz, dwa, trzy. Nie, no nie da się.
<laughs> Zabiłem ja. Ciebie nawet nie tepła, widziałem, no.
Co? A u mnie ja zabiłem?
No. Co?
Czyli udało się nam to timingowo zrobić.
Co ty gadasz?
Udało się nam to timingowo zrobić, ale niestety, widzowie,
Ja pierdzielę, to jest stary, czyli to jest kwestia pingo, tak jak raz mieliśmy.
to jest kwestia pingu, więc widzowie, mit obalamy ze względu na to, że kość to może wam wystawać z gaci po nocy, ale no raczej w Among Usie sama kość nie zostaje po człowieku, więc...
No. Ale i tak ciekawa, stary historia, że u jednej osoby wygląda tak, a u drugiej inaczej.
Tak, ale właśnie... Tak, właśnie, ale słuchajcie, tutaj właśnie dosyć mocna ciekawostka, że tak naprawdę Lisu myślał, że on zabił, a ja myślałem, że ja zabiłem, więc tutaj można się pokłócić z kolegami. Gra została stworzona po to, żeby skłócić nas ze wszystkimi znajomymi, również w ten sposób. Ale widzowie, dzisiaj nie jest czas, żeby tak się działo. Pamiętajcie, musimy świętować, oblewamy Sylwestra, oblewamy 800 tysięcy sypukcji. Super jesteście, widzowie, dziękuję za subskrypcję. Krzysztofowi też zostawcie, żeby kiedyś mnie dogonił.
O, pewnie. <laughs> Będzie gonione.
Dobrze, widzowie, Kielon obalony, tak samo jak kolejny mit, miejmy nadzieję, że nie będzie.
Postaram się.
Tutaj macie trzech ostatnich zwycięzców konkursu na Among Us. Wygrali oni pakiety petów, a jeśli wy chcecie sobie również zgarnąć ten pakiecik albo ten pakiecik, to wystarczy, że zostawicie właśnie łapę w górę. Pamiętajcie, że każde 10 tysięcy łap w górę to jeden dodatkowy mit w następnym odcinku, a powiem wam, że w następnych odcinkach zaskoczę was gościami to bardzo potężnie, więc zostawiajcie łapę w górę. Suba z dzwonem oczywiście również zostawcie, lecimy po milion. Pierwszego pojawi się specjal z okazji 800 tysięcy, a od 4 stycznia lecimy już z maratonem. Filmy codziennie o 11:15, więc warto zostawić właśnie tego suba z dzwonem, żeby mieć powiadomienia o każdym filmie. Na mapie Polus w Specimen Roomie pośrodku tego pokoju są mikstury, a w jednej z nich jest kapelusz. Pamiętajcie, żeby widzowie odkażać się. Dzisiaj generalnie taka szybka historia, co nie? Jeden widz mnie spotkał na dworcu, bo jechałem sobie pociągiem. To była jedyna osoba na tym dworcu, która ze swoją matką nie miała maski. Po czym napisał do mnie na Instagramie:
Siema Yoshi, bo ja miałem podbić do ciebie, no i widziałem cię na dworcu.
a ja mu napisałem: gościu, jak ty byłeś tym kidosem z mamą bez maski, to w ogóle nie zbliżaj się do mnie.
<laughs> Widziałem, jak to na IG wrzuciłeś, nie miałem takiego facepalma, no.
Właśnie, widzowie, Instagram już hitomaja, polecam serdecznie, na moim czole, polecam. Czekaj, bo tutaj miał być kapelusz i rzeczywiście ten kapelusz, który mam na głowie, znajduje się tutaj w tym miejscu, dlatego widzowie, szybki micior obalony, tak samo jak obaliłem tego widza, no bo myślę, że tak został obalony, że już nie wstanie do końca życia, nie podniesie się psychicznie z tego, co mu powiedziałem, więc sadgę, widzowie, tak, taki wygląd mój śmieciarski, totalny.
Jest, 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 jest. Dokładnie.
Przechodzimy do kolejnego mita.
Na mapie Polus, jeśli będziesz robił tę kartę obok normalnej, tę, którą obraca się i przykłada jako duch, to crewmate na obrazku będzie do góry nogami. Okej.
Okej, stary, dobra, no to słuchaj, niestety Krzysztof, miło było być kumplem twoim, ale no niestety chyba muszę cię zabić najpierw, żebyś dokonał, że tak powiem, sprawdzenia mitu. Czy zgadzasz się na śmierć? Bo nie chcę zostać ukarany przez... Widzisz tutaj, chodź, no, poświęć się, chodź, chodź Krzysztof.
No to poświęcam się, poświęcam się. Mogę powiedzieć ostatnie słowa? <laughs> Zostawcie suba!
<laughs> No nie. Dobra Krzysztof, zamknij się. Ja już ostatnio widziałem Gochę tańczącą na TikToku w świątecznym stroju, mi wystarczy.
<laughs>
Tak.
Odpalam to tutaj, biorę to, obracam i tę, którą obraca się i przykłada jako duch.
I uwaga.
No to to jest to. No i nie ma do góry nogami.
No.
Ja bym ten mit obalił, aczkolwiek ja kojarzę, że czasami jest takie zdjęcie, ale najwyraźniej to nie zależy od tego po prostu. Może to jest losowe.
Napiszcie w komentarzu, czy zdarzyło się wam w ogóle coś takiego, taka sytuacja związana właśnie z tym, że mieliście zdjęcie na odwrót, czyli do góry nogami.
A może to od koloru zależy, może od koloru.
Możliwe, nie wiem widzowie, ale słuchajcie, pamiętajcie, że zawsze możecie napisać jakąś fajną popraweczkę mita, więc jeśli na przykład uważacie, że Yoshi giga gówno, bo nie sprawdzacie, debilem jesteś, robisz źle, to możecie napisać poprawka mita z 21 minuty 37 sekundy i wtedy napisać tutaj to jest tak, bo to jest tak, wy zrobiliście źle, bo to, to i to i możecie mnie wypunktować.
Koloru, jaką się ma postać.
Dostajecie pasa do wyzywania mnie w tym momencie. Proszę, o, proszę bardzo. Tutaj. Jak już złapaliście, to napiszcie w komentarzu dzięki Filipku, przyda się i może przypnę kilka serduszek, może nie, nwy. Ale na pewno wy, że kolejny mit przed nami. <laughs>
Kiedy skanujesz się w medbayu, to podają grupę krwi. Zobaczmy.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaką macie grupę krwi. Ja na przykład nie wiem tak szczerze, w sensie
Ja też nie wiem, stary, nigdy nie kminiłem na ten temat.
to jest najgłupsza rzecz, widzowie. W sensie, mama mi zawsze mówi, musisz znać swój PESEL i grupę krwi. No i...
<laughs>
No jest jak jest, widzowie. Pozdrawiam.
Najwyżej jak będzie jakiś wypadek, to powiesz coś w stylu, a wleć jakąkolwiek tam, przeżyję.
A, wlejcie, zobaczymy moją odporność. Więc dobrze, widzowie, w takim razie stajmy tutaj i przekonajmy się, czy rzeczywiście widać naszą grupę krwi.
Bez kitu.
I uwaga, gdzie my tutaj mamy? Tutaj mamy skanowanie, ID, tutaj mamy temperaturę chyba, tutaj mamy, że 92 kg ważymy. Aha, fajnie. O minus albo 0 minus?
0 minus, 0 minus. No, no, no.
0 minus. Okej, w takim razie widzowie, szybki micior, potwierdzony oczywiście, więc no rzeczywiście tam wszystko widać, ale z tymi 92 kg to smutno mi się zrobiło, widzowie.
<laughs>
Jak szykowałem się do tego odcinka, to mówię: Krzysztof, poczekaj, założę moją sylwestrową koszulę, którą założyłem rok temu. No i się nie zmieściłem, więc założyłem inną.
O, okazała się właśnie za mała, no, tak było.
Tak, dokładnie tak, widzowie. Więc Miejmy nadzieję, że wy tak nie będziecie mieli takiej sadgę sytuacji w Sylwestra. Zostawcie łapkę w górę, to będziecie mieli 5 kilo mniej, a sub to jest kolejne 5 kilo mniej. A jak napiszesz komentarz o treści twój stary, to będziesz miał 2 kilo mniej. Lecimy do kolejnego mita, jak twój stary po żubry do Biedronki. Pozdro. Gdy pobierzesz na telefon Crewmate Server Switcher, to jak wpiszesz ten kod, to będziesz miał lobby na 100 graczy. Sprawdzone. Tak, dla wszystkich szeryfów ten mit dogrywam, dlatego mam inne włosy, bo po prostu jak nagrywaliśmy pogromców, to nie wiem, chyba pijany byłem i zapomniałem po prostu o tym micie. Słuchajcie, do tego mita specjalnie musiałem ogarnąć telefon z Androidem, więc serio zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem za poświęcenie, ze względu na to, że ja już telefonu z Androidem nie używałem bardzo długo i musiałem kupić, specjalnie musiałem kupić telefon, żeby to sprawdzić. Mamy tutaj Crewmate Server Switcher, więc zainstalujmy go w takim razie. Zobaczmy, o co z tym wszystkim chodzi. Generalnie ja nawet nie wiem, czym jest ta aplikacja tak naprawdę. Otwórzmy ją. Ma dostęp do zdjęć, multimediów, plików na twoim urządzeniu. Okej. Zezwól. Ja się szczerze boję tej aplikacji. Boję się, że coś mi wykradną, naprawdę, w sensie, okej, przepiszmy to IP. Ja się boję, widzowie. Okej, switch, server change, okej, restart the game. I co, ja teraz mam po prostu pobrać Among Us i najzwyczajniej w świecie będę grał ze 100 osobami naraz? Dobra, słuchajcie, w takim razie Among Us został pobrany przeze mnie. Trochę się boję, co mi się stało z telefonem w tym momencie, bo szczególnie, że zalogowałem się tutaj na Messengera, na YouTube'a. Mam nadzieję, że nie usuną mi konta na YouTubie po prostu za to, co zrobiłem w tym momencie. Nie wiem, wchodzimy w online, find game. No i powiem wam tak, generalnie to ja nie widzę, żebym w ogóle jakąkolwiek gierkę miał tutaj do wyboru. Chociaż czekajcie, serwer impostor. Słuchajcie, no generalnie w tym momencie, jak widzicie, mamy wszystko oczywiście na slotów 10. Mit niestety obalamy ze względu na to, że wydaje mi się, że to powinno działać, aczkolwiek na komputerze, jeśli to zmienimy po prostu. Bo jest to najzwyczajniej w świecie zmienienie serweru na impostor, a ten serwer impostor to jest serwer z modami, więc tak naprawdę co oznacza, że po prostu jest to wszystko modowalne i w momencie, kiedy poszukamy sobie gierek, to prawdopodobnie, że te rzeczy, które tutaj właśnie mamy, to na przykład zombie mody i tak dalej, więc jak widzicie, w tym momencie na telefonie możemy w ogóle zagrać w zombie moda. Nie wiedziałem, że taki tryb jest w ogóle na telefonie w Among Us, więc jest jak jest, widzowie, niestety, ale ktoś musi po prostu zrobić lobby z tym, żeby można było dołączyć. Widzowie, jeśli chcecie dowiedzieć się, jak odbanować sobie konto w Among Us, coś ty zrobił? <laughs> Dostałem bana! To wystarczy, że obejrzycie poprzedni odcinek, który wleciał na kanał, ze względu na to, że tam jest chociażby zawarta informacja właśnie na temat tego, jak tego unbana zdjąć i to dosłownie jednym kliknięciem, a wiele osób o tym po prostu nie wie, dlatego pamiętajcie, żeby oglądać wszystkie odcinki. Na mapie Polus przy Ele jest dywan, kręcąc się dookoła, chodząc możesz się chować pod dywan. Dzięki temu impostor i crewmateci ciebie nie widzą. Działa testowane 100% no scam. Śmierdzi to trochę jak to, że mam zamiar zrobić maraton w styczniu, a w styczniu nie zarabia się pieniędzy na YouTubie ponoć, bo wszyscy YouTuberzy przecież spamują w grudniu i mówią: widzowie, vlogmasy kręcimy, jej! A wiecie, od 4 Stycznia, przypominam widzowie, 4 stycznia maraton filmów, filmy codziennie 11:15, 8 stycznia odcinek urodzinowy, więc jak nie macie prezentu, to shame on you. Mam nadzieję, że kupicie wspierającego gdzieś tam na dole za 2 zł, to będzie idealny prezent. Ale dobra, mamy tutaj dywan. Czy chodzi o ten dywan?
To jest dywan?
To jest dywan.
Wait, bez kitu tak może być.
Kręcę się jak mebel w pralce, twoja stara ma dupę w betoniarce. No i powiem ci szczerze, na razie to się chyba tutaj <laughs> nic nie dzieje, widzowie.
Uuu.
Biegamy w tyle osób, ktoś powinien zniknąć, ale... W sensie, czy na pewno chodzi o ten dywan?
Nie wiem, może musisz się drzeć, au, głowa w betoniarce, au.
Au! A może jednak nie, bo cringe'owo.
<laughs> A może jednak nie, no.
A może Filip zamknij mordę, może, bo nie wiem, moja mama w kuchni teraz kroi mi kanapkę, a ty drzesz mordę? Przepraszam pani mamo, pozdrawiam pani mamo, niech pani mama zasubskrybuje mnie z konta swojego, bo wiem, że dziecko nie może. Pozdrawiam.
No i co? I chyba nie działa, co? Chyba nie.
Chyba do dupy ten mit.
Ale stary, jak my to mieliśmy zrozumieć? Posłuchaj, kręcąc dookoła, chodząc. Co to znaczy?
No bo patrz, kręcąc dookoła chodząc, no to coś takiego musisz <laughs> robić.
Kręcąc dookoła, chodząc. <laughs> A może musisz kręcić śmigłem?
No ale...
Może zapomniał napisać.
Czekaj. No też nie działa. Powiem wam tak, widzowie, to jest scam.
No to co?
Mit obalony ze względu na to, że nie można się schować pod dywan. Ja bym się schował ze wstydu pisząc takie mity na przykład, więc pamiętajcie, widzowie. <laughs> Słuchajcie, ja już wam mówię, jak powinien wyglądać schemat mitu. Piszecie najpierw hashtag mit, później piszecie sposób na zrespienie twojego starego w Among Us, a później piszecie, jeśli wylejesz na klawiaturę piwo marki Harnaś, to twój stary zrespi się w przeciągu 3 sekund od wylania pierwszej kropli. I wtedy jest git, bo jest dobry mit. A tak to do dupy, no bo co ja mam robić? Mam chodząc, kręcąc się? To ja nie wiem, czy ja mam zakręcić swą, a ktoś by się zajął nią, czy o co chodzi?
Zająłbym się nią.
Ja nie rozumiem. Z tym brakiem rozumu przechodzę do kolejnego mita. Pozdrawiam. No albo nie w sumie.
Jeśli ktoś będzie w L, a zamkniesz drzwi i naciśniesz Q, to zabijesz tą, miał być osobę chyba, i znajdziesz się w środku. To jest, tu chodzi chyba o to, że kiedy zabijasz impostorem, to się trochę teleportujesz.
Słuchaj, no to...
I szczerze sam w sumie jestem ciekaw, czy to będzie działało tak, że przez drzwi mogę się przemieścić.
Wiesz co? A zróbmy właśnie przez drzwi, to może być dosyć obvious. Powinniśmy, jak zamkniesz, przez siatkę, bo mi się wydaje, że przez siatę to powinno działać, stary, totalnie.
No, przez siatkę?
Totalnie...
Możemy sprawdzić. To ktoś tu musi podejść.
Ale to tak.
Ja mam impostora, to wiesz. Dobra, dajcie mi ofiarę.
Ofiarą jestem ja, ale nie tym razem w grze. Pozdrawiam. Musisz zamknąć drzwi najpierw, więc zamknij drzwi.
Zamknąłem.
I dobra, teraz przy siatce. Teraz przy siatce.
Nope, nie działa, nie działa, stary, nie działa.
Nie działa.
Problem jest w tym, że w ogóle mi postaci nie podświetla tak jakby.
Dobra, to teraz widzowie powiem wam tak.
Nie podświetla mi jej.
Tego mita da się potwierdzić i zaraz go potwierdzimy, zmieniając troszeczkę w lobby. Dobrze widzowie, patrzcie, musicie wejść sobie oczywiście w lobby, no i wziąć customize. I generalnie jeśli chcecie mieć taką powaloną gierkę, gdzie wy możecie rzeczywiście robić takie teleporty przez ściany, o czym już mówiłem w ogóle w odcinku z Mandziem, ale dosyć dużo osób go nie obejrzało przez to, że była przerwa świąteczna. Dlatego pamiętajcie, żeby nie pomijać w ogóle odcinków z Pogromców Mitów, to wystarczy oglądać w playliście, znajdziecie ją albo w przypiętym komentarzu, albo gdzieś tutaj w karcie na górze. Polecam serdecznie, bo możecie dowiedzieć się więcej, a przy okazji nie pominie was żaden odcinek, więc serio, jakby o tym dużo gadaliśmy, ja się nie będę teraz rozwodził, aczkolwiek chodzi o kill distance tutaj. Macie short, macie medium, macie long, więc my sobie teraz tego longa po prostu ustawimy. W takim razie robimy szybkie combo i uwaga, widzowie, cyk, cyk, no i niestety, ale w tym momencie to nie działa, jak widzicie, więc tak naprawdę kill distance nie działa przez siatkę, ale zobaczmy, czy działa przez drzwi.
Nie podświetla mnie, nie? Nie podświetla.
Tak jak było napisane w micie, tak jak Pan Jezus powiedział, jak trzeba robić. I uwaga, no it is what it is, widzowie. Działało to kiedyś, ale w tym momencie przez drzwi nie można zabić nikogo, więc wreszcie naprawili tego buga, więc mit obalony. Wiem, że dużo osób w ogóle pisze mity właśnie związane z jakimiś rzeczami, które działały jakiś czas temu. I to jest mega spoko, bo tak naprawdę testujemy to, co twórcy gry zmieniają, co nie? Ale mimo wszystko, widzowie, no powiem wam szczerze, że no dużo jest takich mitów, więc fajnie, jakbyście pisali jakieś wymyślne. Starajcie się pisać takie rzeczywiście, rzeczywiście testowane, legitne, a nie takie jak stronki, które reklamował pewien twórca kontentu internetowego, który żygał. Nieważne. Płynnie lecimy do kolejnego mita. Pozdro. W obrazie Witkacego walka, rąbanie lasu jest ukryty crewmate. Wystarczy obrócić obraz do góry nogami, a crewmate'a znajdziesz w lewym dolnym rogu. Co to za mity w ogóle tutaj powstają?
<laughs> Mi się Witka to kojarzy z domem handlowym, ale nie wiem, to chyba nie to.
Walka. No chyba nie. Czekaj, obraz Witkacego. O, jest rąbanie lasu, mamy. Okej, czyli to jest ten obraz, widzowie. Czyli musimy go obrócić. Dobrze, widzowie. Patrzcie, dawno nie było Photoshopa. Piszcie więcej mitów z Photoshopem, bo ja jestem wielkim fanem. Musimy obrócić obraz do góry nogami, czyli o 180 stopni. No, powiedzmy, że tutaj mamy 180 w tym momencie. I na dole, po prawej, jest crewmate, tak?
Po lewej, po lewej, lewy dolny róg.
Co? Że to niby?
Nie, ale szczerze, to trochę wygląda jak te oczko crewmate'a, ale ja bym powiedział, że to jest naciągane trochę, nie?
Among... Nie no, widzowie, Sims legit, <laughs> bez kitu. Ej, stary, ale spójrz na to, patrzcie, widzowie. To mamy tutaj rzeczywiście, to jest tutaj, co nie? To cieniowanie też właśnie jest tutaj. I tutaj mamy tak naprawdę tą trzecią barwę. Mamy tą otoczkę tutaj zrobioną całą, więc <laughs> no powiem ci, że tutaj nie wiem, jak ktoś się tego doszukał. W sensie naprawdę nie mam pojęcia, czy ty masz taką wykształconą, wspaniałą, wybitną rodzinę, która kupuje takie obrazy i stwierdziłeś nagle któregoś dnia, a dobra, wezmę, wykręcę ten obraz do góry nogami, ale zrobię matce pranka. Wykręcasz ten obraz i nagle takie o wytyfy, to jest strefmate z mojej ulubionej gry. To słuchajcie, mit potwierdzamy, no nie może być inaczej, widzowie. Mit oczywiście potwierdzamy, no i lecimy do kolejnego, co? Pamiętajcie, żeby wbijać na serwer Śmieszki Yoshiego ze względu na to, że chciałem powiedzieć, przynajmniej obec, ogłosić, że jest nas ponad 80 tysięcy w tym momencie. Więc jeśli chcecie dodatkowe powiadomienia o filmie, to pamiętajcie w ogóle o dzwonku, bo to jest mega istotne, żeby mieć ten dzwonek, żeby zawsze w pierwszą minutę dosłownie wbijać pod film i napisać:
Siema, jestem pierwszy.
znaczy tak naprawdę to gówno kogo obchodzi, że jesteście pierwsi, ale pamiętajcie, że jesteście super, nieważne co piszecie tam na dole. Nawet jak wyzywacie, nie powiem tego, bo moja mama ogląda te odcinki. Pozdrawiam cię, mamo.
Chciałeś powiedzieć papieża, nie? Czy nie?
Tak, właśnie, nawet jak Nawet jak obrażacie papieża, to dla was to jest sekcja komentarzy, pamiętajcie widzowie, super jesteście.
Okej. Snoop Dogg napisał, jeżeli dasz sobie datę na 2 kwietnia 2005 rok, godzina 21:37, to dostaniesz fajnego żółtego skina.
Dobrze widzowie, w takim razie, uwaga, cofamy się do 2005 roku.
Dobra, zmieniaj. I w tym momencie powinien ci się Windows zmienić na XPK.
Widzowie. Zobaczmy w takim razie, czy dostaliśmy żółtego skina. Wchodzimy w takim razie sobie, nie wiem, w online na przykład, dajemy create game.
Nie, w lokal, może w lokal daj nawet.
W lokal? Dobra, dobra, wejdźmy w lokala w sumie, tak, zróbmy sobie lokala, widzowie.
Nawet w lokal, no.
I uwaga, zobaczmy w takim razie, czy dostaliśmy jakiegoś żółtego skina. Cyk, no powiem wam szczerze, że, no nie wiem, na upartego możemy zrobić coś takiego, ale to już było w grze, widzowie, więc <laughs> można ten mit potwierdzić. Rzeczywiście coś takiego w grze jest, ale to nie dostajemy, zmieniając tą datę, więc mit neutralny. Zróbmy podobnie kategorię mit neutralny, ze względu na to, że nie chcę tutaj sporów robić między wami, widzowie. Ale czy trzeba zmienić datę na 2 kwietnia 2005, 21:37? Tego nie wie nikt, nawet on sam. Przechodzimy do kolejnego mita.
Elo, mam mita. Jak zmienisz datę na 31 grudnia na godzinę północ, to w lobby zamiast gwiazdek będą firewerki. Lajkujcie, żeby widział.
Ustawmy sobie datę sylwestrową. Zmienimy, widzowie. To się musi udać, naprawdę. Moi rodzice też tak mówili, jak mnie robili pewnie, ale wyszło co wyszło. Dobrze, widzowie, w takim razie zmieniamy na 1 stycznia 2021. Zobaczmy w takim razie, co się stanie w noc sylwestrową. I wchodzimy w takim razie w lokal, cyk, i powinny być fajerwerki. A no gówno wyszło, widzowie, więc niestety unlucky nie dostaliśmy, więc mit obalony. Tak samo jak mam nadzieję, że ty, twórco mita, się obalisz na ziemię i będziesz płakał z nadmiaru fajerwerków w swojej okolicy. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale jesteś super, pamiętaj. Kolejny mit. Among Us w 2021 zostanie usunięte z większości urządzeń lub zostanie tylko i wyłącznie w wersji płatnej. By to sprawdzić, zmień datę na swoim telefonie na 16 grudnia 2021. Wtedy, kiedy ma nastąpić update, ale update ma nastąpić w styczniu. A nie żeby coś, w sensie, nie wiem, może komuś się walnęło, nieważne. No i wejdź w sklep Play lub App Store. Gra wówczas będzie już niedostępna. Dobra widzowie, w takim razie wchodzimy sobie w opcję, mamy tutaj ustaw automatycznie, wyłączamy. W takim razie zmieniamy datę na... Ej, bez kitu jest 21:37, pokczap. Dobra, zmienimy w takim razie na... No nie wiem, naprawdę ja muszę to na grudzień zmieniać. Dobra, zmienimy na grudzień w takim razie. Wrzesień, październik, listopad.
Musisz pisać tak, jak jest w micie, musisz.
Muszę jak w micie, dobra.
Bo inaczej nie będzie działało.
No i mamy 21:37, więc raczej powinno być wszystko git. Więc dobrze widzowie, w takim razie zmieniliśmy sobie datę. Mamy, jak widzicie, 16.12.2021. Zobaczmy w takim razie na App Store'a, czy mamy Among Us. I uwaga, brak połączenia z App Store. Więc w tym momencie widzowie, no niestety, ale nie jesteśmy w stanie tego zobaczyć. Ze względu na to, że w 2021 cały App Store zostanie wyłączony.
<laughs>
Tak naprawdę to nie, po prostu nie mam połączenia przez to, że mam źle datę ustawioną, dlatego widzowie, ustawienia automatyczne. No i jest jak jest, nie sprawdzimy tego po prostu, nie sprawdzimy tego w tym momencie. Prawdopodobnie w ogóle Among Us na telefon zostanie tylko i wyłącznie płatny, a te wersje Steamowe zostaną bardziej zabezpieczone, ze względu na to, że dużo osób zaczęło pobierać kraka, a tak naprawdę te reklamy też nie przynosiły twórcom jakichś potężnych rzeczy. Jednym z powodów, które pokazują mi, że tak może być, jest chociażby fakt, że wprowadzili go na chociażby Nintendo Switcha za 80 zł. Is what it is.
Ile?
80 zł.
Naprawdę?
Tak, 16 euro. No to jest prawie 80 zł.
Ale scam.
No tak, coś takiego. Więc widzowie, jest jak jest. Na razie pamiętajcie, świętujmy Sylwestra, świętujmy ten szampański magiczny czas. Nie dajmy się zwieść, bo twój stary lubi jądra gnieść. Lecimy do kolejnego mitu. Aktualizacja z mapą The Airship nie będzie zupełnie przeznaczona na telefony. Poszukaj w necie lub na YouTubie fazę Among Us The Airship Mobile Gameplay. Wówczas jedyne co znajdziesz to PC oraz Nintendo Switch. Twórcy prawdopodobnie będą chcieli zablokować darmowe wersje na PC czy telefon. To może być tak naprawdę, wiecie, to można pieprzyć dużo głupot i tak dalej na ten temat, ale czekaj. Tutaj widzimy, że gość gra na Nintendo.
To jest na Nintendo, widać po przyciskach.
Może mieć sens, ale z drugiej strony, no nie wiem widzowie, no powiem wam tak, w sensie tutaj mamy jakąś wersję, tutaj była mobilna bodajże, zobaczmy w takim razie. Przecież gościu tutaj generalnie nie pokazuje, tu są same screeny, więc tak naprawdę tutaj tego nie wykażemy.
To są same screeny, to są same screeny. Mhm.
Tutaj mamy wersję mobilną, aczkolwiek czy to jest mapa The Airship? No raczej nie, to jest klik.
Nie, to jest clickbait. Widać po łapkach w dół.
Więc no widzowie, powiem wam szczerze, że akurat co jak co, ale no nie wiem, w sensie nie widać zupełnie z telefonu żadnych gameplayów, ale też możliwe jest to, że nie wyciekła wersja mobilna jeszcze właśnie na telefony. A ta na Nintendo wyciekła głównie przez to, że dodali po prostu grę do tego sklepu na Nintendo, na Nintendo Shopa, więc tak naprawdę wydaje mi się, że raczej wszyscy na telefonach powinni grać normalnie. My tutaj możemy potwierdzić, ze względu na to, że rzeczywiście tego nie ma, ale nie możemy tego potwierdzić, czy rzeczywiście w ogóle nie będzie tej aktualizacji na telefon, bo wątpię, że nie będzie. Ale no możemy potwierdzić, że rzeczywiście żadnych filmów z wersji mobilnej oraz pokazania tego, jak to wygląda, no nie ma. Gdy wejdziesz w folder z plikami od Amonga, zedytuj w notatniku plik player prefs i tam musisz zmienić pierwsze 0 od lewej strony na 12. Gdy to zrobisz, wejdziesz do Among Us, będziesz miał tajemniczy kolor, którego nie da się normalnie wybrać. No i dobrze widzowie.
Ej, to brzmi legitnie, to brzmi legitnie.
Aczkolwiek, Krzysztofie, jeśli chcesz się dowiedzieć, czy to jest rzeczywiście w 100% legitne, jak widzicie, ja już tutaj miałem to wszystko przygotowane.
Uciekł.
Wystarczy tak naprawdę, że właśnie wejdziecie sobie w prefs, notatnik, wejdziecie sobie tutaj i drugą liczbę zmienicie sobie na 12. Wystarczy, że wówczas zapiszecie sobie notatnik, wejdziecie do gry i coś możecie zobaczyć, ale równie dobrze nie musicie tego robić ze względu na to, moi drodzy, że jeśli naciśniecie na materiał, który znajduje się po mojej lewej stronie, to dostaniecie właśnie odpowiedź na to pytanie. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, żeby wbijać do Lisa, pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał. Tutaj właśnie macie poprzedni odcinek, tutaj macie jakiś inny dopasowany do was. Życzymy wam szampańskiej zabawy. Super jesteście widzowie. Pamiętajcie o maratonie od 4 stycznia. Pamiętajcie, że 1 stycznia wlatuje specjal z okazji 800 tysięcy. Wasze zdrowie, Krzysztof, ty się możesz pożegnać.
Papa, nie pijcie dużo w Sylwestra, żebyście nie zezgonowali.
Ja tylko Piccolo, widzowie. Nara!
Nara.